Głośne rozmowy i swobodne stroje turystów. To znak, że zwiedzający Aja Sofię w Stambule są w muzeum. Ten chrześcijański kościół Mądrości Bożej, wzniesiony w szóstym wieku, w piętnastym zamieniony na meczet, w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku na polecenie Mustafy Kemala Atatürka został przekształcony w muzeum. Czy budowlę należy zwrócić wiernym? To pytanie znów pojawiło się w dyskusji publicznej. Idea zwrotu znalazła poparcie rządzącej Partii Sprawiedliwości i Rozwoju ku zadowoleniu organizacji islamskich, które uznają to historyczne miejsce za symbol podboju Konstantynopola przez Turków.
Türbe
W katastrze widnieje zapis, że Aja Sofia jest meczetem Świętej Księgi, miejscem modlitwy i skupienia, spoczynku zmarłych, a także szkołą teologii. Czyli według katastru Aja Sofia wciąż jest meczetem.
hala cami olarak geçiyor.
Niewielka wspólnota prawosławnych chrześcijan w Stambule jest przeciwna wzniecaniu nowego konfliktu religijnego. Redaktor naczelny jedynego w Turcji dziennika wydawanego w języku greckim uważa, że najlepszym rozwiązaniem jest zachowanie status quo.
Karşılıklı e,
Dla dobra stosunków pomiędzy naszymi dwiema wspólnotami byłoby lepiej, aby ta budowla pozostała symbolem współistnienia.
sorunu olmasından iki tarafı birleştiren bir simge olması çok daha iyi.
W Stambule nie brakuje meczetów, jest ich ponad trzy tysiące. Gdyby Aja Sofia ponownie stała się miejscem kultu religijnego, byłaby nadal otwarta dla zwiedzających i to za darmo, tyle że poza godzinami modlitwy. Ale ten argument nie przekonuje turystów.
To nie jest dobry pomysł. Przecież w pobliżu stoi przepiękny, błękitny meczet. Aję Sofię zbudowano prawie półtora tysiąca lat temu i była świątynią chrześcijańską. Niech pozostanie muzeum, tak jest lepiej.
We already have the, the Blue Mosque,
Mamy naprzeciw błękitny meczet.
Muslim,
Jako muzułmanin wolę, żeby tutaj nadal było muzeum.
uh, as a museum.
Za kilka miesięcy w Turcji odbędą się wybory lokalne, a wkrótce potem prezydenckie. Aja Sofia może stać się w nich argumentem politycznym. W ten sposób rządząca partia zyska głosy skrajnie konserwatywnych muzułmanów.
C'est d'ailleurs un peu pour cela que l'on veut que Sainte-Sophie devienne une mosquée, parce que ce sera
To właśnie dlatego padła propozycja przywrócenia meczetu, bo byłby to kolejny cios wymierzony w świecki charakter państwa tureckiego.
la laïcité est, est turque.
Ostatnio w Turcji dwa muzea kościoły zamieniono na meczety, w Izniku i w Trabzonie. Aja Sofia w Stambule będzie być może trzecim.